Got my eye on you.
DzozefRodrigoPeres i witam w kolejnym odcinku z serii Minecraft. <laughs> Witam was po raz kolejny już, czwarty na Surniwal Activishion. I teraz uwaga, widzu, jeśli oglądasz mnie po raz pierwszy, wiedz, że to jest e, mapa surniwalowa, ale trochę zmodyfikowana, ponieważ <clears throat> na tej mapie są moje budowle. I za każdym razem, kiedy wrzucam ją na YouTube, to wrzucam też save'a. I opcje są dwie, możesz sobie budować, niszczyć ją jak chcesz, czy coś, albo po prostu zmodyfikować. I zachęcam do wysyłania modyfikacji mnie, żebym zrobił z tego filmik. No dobra, to już takie szybkie info. A teraz, wiecie co, muszę was przeprosić, ale trochę zaniedbałem wrzucanie mapek, takich jak obiecywałem kiedyś na początku, że będę wrzucał mapki fajne z internetu, ale po prostu tyle mam teraz na głowie z multiplayerem, y, hardkorową doliną, ze serwerami, z takim orzełkiem i anderem na karku, co jeszcze sprawiłem, że po prostu masakra. Ale patrzcie, już na początku pokażę wam zmiany, a mianowicie tutaj zrobiłem dróżki w końcu. Dróżki, tak. Bo bardzo mnie wkurzało to, iż yy, musiałem, wiecie, skakać jak pojebany, za przeproszeniem, yy, po każdej stronie. To wam pokażę później, a teraz idziemy sobie tędy. Ale zrobiłem, uporałem się z tym i pokażę wam zmiany, jakie nastąpiły na mapie. Pierwszą z nich jest, jak zazwyczaj to są dwie, droga do parkingu łódek. Może doku, bardziej by pasowało. Zrobiłem sobie taki fajny mostek. Tak. No i tutaj zrobiłem taki parking dla łódek. O. Parking dla łódek. Tutaj jest tabliczka, jest po drugiej stronie. A, i zrobię to na wszystkich wysepkach, tylko mi się po prostu już nie chciało. Bo to jeszcze, to, ta, ta dróżka, tą dróżkę, to ja zrobiłem przed wjazdem do sanatorium. Dobra. I tak krótko, szybko zwieziemy temat i jedziemy do następnej atrakcji. Yy, tam chyba jeszcze nie robiłem dróżki, więc nawet nie sprawdzałem, bo kończenie tamtego elementu zacząłem ten. Wiecie co, kiedyś miałem taki plan, ażeby zbudować tutaj taką wieżę obserwacyjną. Ale powiem szczerze, oj, to będę musiał usunąć, to jest brzydkie. Nie spodobał mi się. Coś z tą wieżą zrobię, bo ona mi przeszkadza bardzo. Ale jeszcze nie wiem co, zobaczycie to na pewno w następnym odcinku Surniwalu. <clears throat> No i tak. Zobaczymy teraz to, co zrobiłem tutaj. Turum, tum, tum, tum.
Brawo! Brawo! Tak, to jest moja cytadela, mini cytadela, cytadela. Tam pisze nawet droga do cytadeli. Ponieważ tak, wiecie, oglądaliście pewnie, jak napierdalałem się z Orzełkiem i z Anderem. Hardkorowe zabawy, przypomnę. No i niestety, no, dobrze mi zbytnio nie szło. Więc pomyślałem, że potrzebuję takiego miejsca, gdzie będę uzbrojony, pozemny i bezpieczny. I stworzyłem Tira. Tirę. Ale nazwa Tira. Pierwsza lepsza, jaka mi przyszła do głowy. I to jest taka cytadela zbudowana od początku do końca yy, z bedrocka. I powiem wam szczerze, potęga na maksa. I zbudowałem sobie jeszcze strażniczka. Takiego nowego. Bo lubię sobie budować z wełny. I jeszcze nie dałem mu imienia, więc zadanie dla was, wymyślcie mu imię. Hello! Taka prośba moja super hiper. I tak. <clears throat> Ona jest zbudowana z bedrocka. Jak ja zrobiłem bedrock, jak ja zdobyłem bedrock, co ja zrobiłem? Użyłem specjalnego programu. Tak jak większość. Chyba wy nie myślicie, że ja bym na przykład, nie wiem, kopał i tworzył surowce tutaj, no proszę was, bo by mi się chciało latać do netherów i z powrotem. Na swoim prywatnym survivalu to oczywiście, ale tutaj to sobie dodaję klocki z takim specjalnym, fajnym programem, może ktoś zna. <clears throat> Bądź nie, nie chcę mi się teraz za nic specjalnie gadać. I tak, e, zrobię teraz krótkie cięcie i pokażę wam już od środka tą cytadelę, bo ponieważ nie chcę pokazać, jak się do niej wtargnąć, bo pewnie za dwa trzy odcinki będzie kolejna hardkorowa zabawa, jak e, Ander z Orzełkiem będą chcieli mnie napierdolić, lecz teraz im się nie uda. Okej, już jestem. <laughs> No i witam was w środku cytadeli. W środku wygląda ona tak. I oprowadzę was o niej. E, po niej. Więc tak, w środku mamy tak. Idziemy sobie po skokach, sorry. Ale ja i ta moja zręczność mnie roz... Po, po, powala mnie po prostu. Oj, sorry, sorry. Oj, sorry, kurwa, co za lagi, no. Dobra, już. No i tak, <clears throat> jesteśmy u, u góry. Yy, u góry widać taka zapora jest jakby netherlaka. Może ją jeszcze ulepszę tą zaporę, ponieważ, no dobra, bedrock bedrockiem, ale są pewne słabości tej wieży, o których nie będę teraz wspominał. Jak mi się ten napis nie zapali, to to będzie cud. No i tak. <clears throat> Sposób, e, te takie podstawki są po to, żeby można dobrze było nawalać z łuka. Z łuku, sorry. No i tak. Mała, zwięzła, twarda i to jest to, o co mi chodziło. Bo po co duże? Po co wielkie? Małe jest lepsze. Zupełnie. Tutaj mamy jeszcze taką swoją <clears throat> wieżyczkę.
No i powiem wam, świetna mi wyszła ta cytadela, tak ją nazwałem. Dokładnie Tira. I co tutaj mamy? Tutaj mamy taki domek generała, Kanciapa dokładnie. No i w niej nic specjalnie nie ma, więc ja nie będę wam pokazał, tam jest po prostu dwie sk-, a bo jak już jesteśmy tu, to mogę wam pokazać. Wchodzimy sobie, tak, pyk, elegancko, no i co? Skromna, już powiem szczerze, nie chciało mi się budować tej kanciapy, więc zrobiłem pierwsze lepsze klocki, jakie miałem pod ręką i zbudowałem. No, <clears throat> trochę bedrock, trochę stone'a. No i tutaj mamy takie jakieś pierwsze potrzebne przyrządy, rzeczy. Ale jak się tutaj dostać do tej wieży? Wieży, sorry, cytadeli, tego wam już nie powiem. No dobra, no i to wszystko, co chciałbym wam w tym odcinku już pokazać. Jak widzicie, dużo zmian. No może to tak, niby tak głupie dziesięć minut, no ale wierzcie mi, ja to robiłem parę, parę dni, więc to nie jest tak, że ten, że ja siedzę i ciągle przed kompem i po prostu siedzę i buduję. No i po prostu, no, zrobiłem na razie coś i doczekujcie się, bo już wam daję zapowiedź kolejnego odcinka z hardkorowej zabawy, jak tym razem ja ich sprzątnę, a nie oni mnie. Więc do następnego odcinka, na razie.
Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Pije jeden do drugiego, kompania cała. A kto nie wypije ziom, tego we dwa kije ziom. Łupu tupu, łupu tupu, tego we dwa kije. Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Pije jeden do drugiego, kompania cała.